Tak, są różne drogi i wierzę, że właśnie jest to niesamowite odkryć, jaką drogę ma dla mnie Bóg, nie? I naprawdę nie ma co się porównywać i kto jest lepszy, kto bardziej, bo my wszyscy jesteśmy na różnych <laughs> drogach, że tak powiem, z tym samym Jezusem, ale w różnych miejscach. Że to nie jest takie uciemiężenie, które często może się jakoś wybrzmiewać i to jest, ja mam na to bardzo dużą alergię.
Właśnie. Jest straszenie tym byciem z Bogiem, jakby to miało być związane tak, ale to jest te hasła takie, kogo Bóg miłuje, tego krzyżuje i tak dalej, jak służysz Bogu, przygotuj się na napaści diabła i tak dalej.
Bogiem zawsze jest... Tak.
To jest straszne, że to jest, słowo jest pełne tego, że będziemy błogosławieni, jak pójdziemy za Jezusem, że On chce dla nas życia w pełni, życia w obfitości.
Ojej. O, dobry temat zacząłeś.
I okej, owszem, też jest ciasna brama, wąska ścieżka, obietnica prześladowań, ale to ma zupełnie inny smak. Jezus mówi o lekkości i słodyczy w pójściu za Nim, nie?